I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie we wtorek. Miałam do Was przyjść wczoraj, ale dziś te wiatry, które panują totalnie na wieczór, słuchajcie, po obiedzie mnie tak zmuliło, że jedyne, o czym marzyłam, to położyć się spać. <laughs> Ale co chcę Wam przyjść i opowiedzieć, jak było na evencie przez cały weekend. Słuchajcie, było fantastycznie. Jest to coś cudownego w ogóle, żeby iść na takie eventy i otaczać się ludźmi, którzy mają takie same myślenie i styl bycia jak Wy. Wtedy takie spotkania są totalnie dla Was. Oczywiście wszystko Wam w toku opowiem, opowiem, żebyście wiedzieli, o co mi w ogóle chodzi. Jeśli chodzi o całą drogę i w ogóle, no to słuchajcie, im bardziej zbliżałam się w stronę gór, tym bardziej sypał śnieg, ale nie było generalnie taka zła trasa, fajnie się przejechało. Event zaczynał się o godzinie piętnastej. Średnio każde takie spotkanie, wykład, który był prowadzony, trwał pół godziny, godzinę, zależy kto co tam miał do przedstawienia, do opowiedzenia. I była niespodzianka. Samą niespodzianką było to, że przyjechał na nasz event sam właściciel Orian e, ze Szwecji. Także wow, mam nawet, słuchajcie, z dziewczynami z nim zdjęcia i to jest po prostu coś takiego niesamowitego, spotkać osobę, która miała taką ideę, taki pomysł. Jego historia sama zaczęła się od tego, że on sam chorował, miał problemy z jelitami i okazało się, że Zinzino tak na niego dobrze wpłynęło, poprawiło się jego stan zdrowia, że stwierdził, że to jest to, żeby coś z tym dalej tematem zrobić. Były niesamowite osoby, ludzie na wysokich poziomach, z niesamowitą energią, wiedzą do przekazania, doświadczeniami, swoją historią. Sam syn Zbyszka, który wprowadził Zinzino na Polskę. Jego syn, słuchajcie, Tomek, jest mega wysoko, tak samo na poziomach, zaraz po swoim tacie. Ale to chciałam powiedzieć, że to jest to, gdzie wpajane mieliśmy przez naszych rodziców i społeczeństwo dookoła, że najważniejsze jest tylko to, że jak się urodzimy, szkoła, potem matura, studia, gdzieś są te zaręczyny w międzyczasie, potem gdzieś się pojawia ślub, jak ślub, no to zaraz tam dziecko, po ślubie jakiś kredyt, budowa domu, praca na etat i to wszystko takie ciągnące w kółko, kręcące się w jednym kole. Okazuje się te stereotypy, które po prostu gdzieś były wpajane, Jakby temat w ogóle nauki już dawno dobrze wiemy, że to nie jest do końca w naszych czasach tak, że jak pójdziemy na studia, to najczęściej też kończy się to tak, że jest tak fatalnie, że nie pracujemy w swoim zawodzie, bo albo zarobki są tak niskie, że nie możemy sobie na to pozwolić, albo po prostu ciężko się dostać, jesteśmy niezadowoleni, historii jest masa. I już od jakiegoś czasu dobrze o tym wiemy, że no z tą edukacją i pójście w tym swoim kierunku czasami bywa różnie, często się przebranżowujemy. Ja sama, słuchajcie, w sumie mam dwa tytuły, a i tak w nich nie robię. Robiłam, ale w nich nie robię i, i tak się wszystko układa w życiu. I właśnie powracając do tematu, że sam Tomek był takim łobuzem, takim rozrabiaką, to co po prostu e, rodzicom potrafił, słuchajcie, zgotować, no to tylko świadczyło o tym, że on chyba w życiu nigdy nic nie osiągnie. I jak to każdy z nas ma fajną swoją historię w życiu, że przejdziemy jakiś tam etap, a potem okazuje się, wow, ten człowiek tyle osiągnął, tyle zrobił. I to jest takie fajne, bo opowiadając nam to wszystko od dzieciaka, pokazując zdjęcia, historię, okazało się, że no facet, no niesamowite zrobiłeś wrażenie na wszystkich ludziach dookoła, dlatego, bo zrobiłeś tak wiele w życiu i często nawet sami pewnie łapiemy się na tym, że jesteśmy na danym etapie w życiu, a tak się wszystko dookoła zmienia, gdzieś wszechświat to wszystko tak potrafi to wszystko poukładać, że nasze życie idzie w zupełnie innym kierunku, nagle po, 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 pokazuje się inny punkt widzenia i, i idziemy w tą stronę albo ryzykujemy. Także no, jest to coś niesamowitego, że jak to bym teraz powiedziała, z łobuza do milionera. No po prostu wow. <laughs> Niesamowita historia, każdy z nas ma jakąś historię, którą fajnie się jest podzielić. A jak wiemy, naszej historii nigdy nie zamażemy. A i to jest coś najpiękniejszego. To jest taki nasz wizerunek. Eee, fantastycznie było, słuchajcie, usiąść do obiadu, do kolacji, do śniadania z osobami, tak jak powiedziałam, które mają wiedzę, doświadczenie, klasa, w ogóle te emocje, to wszystko panujące, że ja tak naprawdę chłonęłam to jak gąbka, że najczęściej to wolałam e, więcej słuchać niż się odzywać, bo e, dużo ludzi po prostu mających doświadczenie w etapie zdrowia, w etapie biznesu, to po prostu jak ich nie słuchać.
Były też takie sceny śmieszne, że na przykład Orian opowiada nam cały wykład i na przykład zadaje nam wszystkim pytanie o ludzi, bo słuchajcie, koło dwustu, e, i zadaje nam pytanie, czy wierzymy w Zinzino. Wszyscy krzyczą tak, czy wierzycie w Zinzino? Tak. I on, dla niego to było za cicho. Wiecie, co on zrobił? Jak macie scenę, stoicie na scenie i macie te stoliki, no to tam oczywiście jest szklanka z wodą, e, możemy położyć sobie te swoje nasze arkusze, które chcemy przekazać i notatki do, e, jak e, robimy wykład. Podszedł do tego stolika, wziął tą szklankę wody, słuchajcie, podszedł do ludzi i po prostu ich oblał. I spytał się raz, czy wierzycie w Zinzino? Tak. I jeszcze raz, czy wierzycie w Zinzino? Tak. On mówi, dobra, teraz jak e, będą mecze, to jesteście pierwszymi kibicami, którzy mają tą energię, ten krzyk, że tą werwę, że po prostu widać to było w nich. No fantastyczne, oczywiście, no nie wiecie, no teraz teraz by ktoś się mógł zbulwersować, no jak ktoś może o, podejść tak oblać wodą, co to za tupet? No, jak ktoś jest sztywniakiem, to pewnie tak myśli. <laughs> Powiem tak. Mm, sam prowadzący, no to też, e, gdzie nam mm, różne też takie spotkania prowadzi na Zoomach, e, jego energia do prowadzenia w tej roli jest po prostu dla niego, bo po prostu sala, to wszystko aż po prostu drżało, emocje, e, muzyka, jak wchodzili e, nasi partnerzy, jeden po drugim, osoba, która tak prowadziła, to taka niesamowita muzyka, słuchajcie, leciała, e, brawa, no wow, po prostu wow, czasami nieraz. Sama przyszedł taki moment, bo mój mentor powiedział mi coś takiego, że wy nie macie e, każdy wywiad jakby od A do Z zapamiętać albo robić notatki. Z każdego wywiadu wyciągnijcie jedno zdanie, jedno zdanie z każdego wywiadu, z którym wrócicie do domu. E, ale to chyba nie, to powiedziała chyba pani Danusia, nasz partner biznesowy. A mój mentor powiedział, e, będąc już po tych wszystkich wykładach, siedzimy sobie, rozmawiamy wszyscy, śmiejemy się i mówi, słuchajcie, podał swoje zdanie, mówi, słuchajcie, ja przyjechałem po te złote zdanie. I jak tak w tym momencie sobie w sumie po tym wszystkim pomyślałam, w tą sobotę na wieczór, kurczę, nie mam takiego złotego zdania, e, z czym miałabym wrócić po sobocie, no bo wiadomo, zostaliśmy tam na noc, na niedzielę. I tak e, niedziela dopiero mnie zbiła, totalnie mnie zbiła, bo jak wszedł na scenę Zbyszek, który wam mówiłam, wprowadził Zinzino na Polskę, E, zaczął nam opowiadać o błędach, jakie się popełnia, problemy i tak dalej. E, powiedział takie jedno zdanie, że każdy z nas nigdy nie wie, ile nam zostało do końca czasu.
Chodzi o to, że my najczęściej skupiamy się na tym, co było kiedyś, najczęściej, albo do przodu. Jakby mało z nas chce wyciągnąć danego dnia, z danej chwili sok, taki wiecie, wyciągnąć cytrynę soki z niej, tak? Tu i teraz robimy na maksa, skupiamy się, działamy, jest energia, jest power. I powiedział, że każdy z nas jest taka, taka świeczka, która się wypala. Po prostu lata mijają, miesiące, dni, tak? I się tak wypalamy jak taka świeczka. Tylko sekret tkwi w tym, że nikt z nas nie wie, jaki długi ma knot. Jak długo ten knot będzie się jeszcze palił. Mnie to, słuchajcie, aż ciarki przeszły w tym momencie. Widzicie, sama się teraz wzruszam. Wzruszyłam się i mówię, wow, to jest po prostu mocne. To było takie uderzenie, że ja mówię, no w życiu bym na takiego porównania nie wpadła. Fantastyczne. Jak już jestem przy temacie wzruszeń, to muszę też Wam powiedzieć o historiach. Był też taki czas wydzielony na każdego z nas. Nawet ja mogłam wyjść na scenę, każdy z nas mógł wyjść na scenę. Kto zauważył, że już w jego zdrowiu, wizerunku, bo wiadomo, każdy z nas różne ma problemy skórne, w środku, choroby i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas mógł wyjść na scenę, podzielić się właśnie z historią, jak suplementy wpłynęły na nas. No i wyszło parę osób, między innymi na przykład taka dziewczyna w moim wieku, gdzie całe życie też miała problemy z jelitami, prowadzona wiadomo była przez lekarzy, leczenie. Doszło do takiego dramatycznego stanu, że no po prostu krew potrafiła lecieć buzią, dołem, tragiczny stan. I ona o tyle była w tym wszystkim silna, że ona nie chce po prostu odejść z tego świata, jest młoda i chce jeszcze dużo zwojować, działać. Mm, zaczęła się suplementować. Nie, to nie były suplementy z firmą, z którą współpracuję, zupełnie inne. Mm, jakby dowartościowanie komórki, bo to chodzi o to, że suplementy mają nas dowartościować. Jeśli mamy problem z organizmem, wszystko zaczyna się od środka, tak? Często ja to porównuję do atopowego zapalenia skóry, że jak myślimy, że coś jest problem ze skórą, no to my wywalimy te maście, cudawianki, że o, na zewnątrz to trzeba to natłuszczać, żeby to, wiecie, regenerowała się skóra. E, no nie, tak to nie działa. Wszystko zaczyna się od naszego środka. Tak, zawsze Wam porównuję takie do pomarańczy, że jak leży taki owoc, on, słuchajcie, też ma swój czas i on powoli też będzie się psuł, po prostu zacznie gnić i on zacznie gnić od środka i to tak samo jest z naszym organizmem. Wszystko, co jest w środku, zaczyna się po prostu psuć i na przykład tak w tym stylu atopowym, e, wypadku atopowej skóry, Zaczyna to być wywalane na zewnątrz. Nasza skóra, nasz organizm informuje nas, że jest coś nie tak, że są jakieś problemy, że trzeba się na tym skupić. Um, ale jakby tutaj o problemach e, chorób różnych nie chcę się na tym skupiać, bo to jest temat rzeka. Jakby ktoś miał jakieś tutaj problemy, chciałby na ten temat porozmawiać, to jakby mam ludzi doświadczonych e, z, do, z, tym, ze danymi historiami, przykładami, gdzie możecie usiąść z taką osobą, która miała taki problem danej choroby, bo chorób i po prostu problemów, nowotworów, różnych ciężkich chorób jest masa, naprawdę masa. I na początku, jak byłam na Zoomach, ja trochę odbiegłam od tej sceny, ale chcę Wam tak fajnie to powiedzieć, jak byłam na wszystkich Zoomach i były przedstawiane różne choroby, ludzie po prostu otarli się o śmierć, lekarze mówili, że no niestety nie jesteśmy w stanie nic już zrobić, ręce zakasane, że prawdopodobnie zostało tyle, tyle czasu, albo wychodzili po ciężkich operacjach i doprowadzały suplementy do tego, że oni mogli szybciej się zregenerować albo po prostu wracali do zdrowia. Historii naprawdę, słuchajcie, jest masa. Ja tu nie jestem po to, żeby Was przekonywać albo wymądrzać się, bo co Wy z tym zrobicie, to jest Wasza sprawa. Mnie głównie ujęła firma tym, że mówimy o zdrowiu, że nie mówimy o jakichś kremikach, jakichś perfumach, pomadkach, gdzie tego jest masa dookoła. Jestem w temacie, który po prostu otwiera oczy, że Twoje życie, jak Ci mówi lekarz, że jest skreślone i już nie możemy zrobić, to wcale tak nie jest. E, temat w ogóle farmauty, lekarzy, aptek, szpitali, tego wszystkiego, słuchajcie, to co mogę Wam powiedzieć? To nie jest takie piękne, jakby każdy z nas chciał, że pojawia się choroba i idziemy do lekarza pierwszego kontaktu, lekarze to już nas prowadzą, czy szpitale, operacje i różne, różne rzeczy. Ech, powiem Wam tak, jeśli macie różne problemy związane z zdrowiem, idźcie do swojego lekarza i spytaj się, panie doktorze, kiedy ja będę w końcu zdrowa, zdrowy? Kiedy odłożę całkowicie, całkowicie mówimy, te rzeczy, które biorę i będę mogła stanąć, będę mógł stanąć na nogi i będę zdrowy, zdrowa. Hmm? Bo ja usłyszałam na swoje uszy e, różne historie różnych ludzi, gdzie po prostu po mnie ciarki, słuchajcie, przechodzili, e, że ta osoba na Zoomie siedzi, opowiada o tym, że ta dziewczyna, która była na scenie, mówi, że jej to poprawiło zdrowie. I wracają do tej dziewczyny w moim wieku, gdzie właśnie miała takie problemy.
E, pojawiło się też e, ktoś, gdzie po prostu zaproponował nam nasze testy medyczne. Jak wiecie, one są z Oslo, kto nie wie, to mówię, z Norwegii. Jest to laboratorium medyczne, są to testy medyczne, gdzie takich badań sobie w Polsce nie zrobicie. Są to badania złożone z jedenastu kwasów tłuszczowych. E, odsyłam Was teraz do moich innych filmów, gdzie często też o tym odpowiadam. Będziecie mieć w opisie pod linkiem. E, I ona zrobiła taki test. E, jak to ona powiedziała, nie było źle, ale jeszcze dużo brakowało do dobrego. I po prostu wtedy weszła, mówi, dobra, to będę się suplementować tymi produktami tej firmy. I powiedziała, że w chwili obecnej nie wie, co to jest choroba, nie zna tego uczucia, że po prostu tak zregenerowała swój organizm, swoją komórkę, wszystkie organy, że ona normalnie, ta kobieta funkcjonuje. A tym bardziej, wiecie, mogło mnie to uderzyć, bo byliśmy w tym samym wieku. Dalej była kobitka, dosłownie jak ostatnia osoba opowiadała, widać było, że zapała się na siłę, żeby wyjść na scenę. Masa była, słuchajcie, historii, ja Wam tylko takich mówię, które mnie w serducho uderzyły. Jeszcze raz włączyłam, bo mi się kamera by włączyła. E, wyszła pani na scenę, ta osoba przestała, przestała mówić, gdzie ona wchodziła, to ona dostała mikrofon. To już jest temat gruby, bo ta, tylko nie pamiętam, co to był za nowotwór. E, pamiętam, że miała dwadzieścia cztery guzy, dwie operacje, żeby usunąć. E, z tego, co pamiętam, sześćdziesiąt osiem chemii wzięła. Wyobrażacie to sobie? Tu już mówimy naprawdę o ciężkim wypadku. Przypadku, <laughs> wypadku. I zostały jej tylko dwa. Takie guzy cztery na cztery. I lekarze twierdzili, że nie jest to nic zagrażającego zdrowiu. E, jakby nie będę wnikać, dlaczego wszystkie nieusunięte, tylko to, co ja usłyszałam, Wam przekazuję. No i jak możemy tylko sobie wyobrazić, kto nie był chory, ale kto był chory, dobrze o tym wie, że coś, co nas spotkało, a w szczególności takie ciężkie choroby jak nowotwór, coś jak nas zaboli, coś pociągnie, coś jest nie tak, zaraz potrafią się pojawić myśla, myśli, czy to znowu coś się zaczyna dziać. I kiedy ją gdzieś tam zabolało coś, e, zawsze żyła w strachu, e, czy ta choroba nie wraca, tak? No i pojawiły się produkty, suplementy właśnie Zinzino. Mm, zaczęła się suplementować i teraz słuchajcie, ale to jest naprawdę cud. Tak, cuda są innych historii ludzi, tak samo ten. Wyobraźcie sobie, że te dwa guzy czterocentymetrowe, że one się wchłonęły, po prostu znikły.
W tym momencie sobie pomyślałam, cholera jasna, dlaczego mm, jesteśmy na takim kryzysie wszystkiego, dlaczego nie wiemy o niektórych rzeczach, że mogą nam uratować życie w inny sposób, że ta kobieta może by przeszła jakąś chemię, może by była potrzebna operacja, ale by nie przeżyła na pewno tyle bólu, stresu, płaczu, wszystkiego, co przeżyła przez ten czas, nie wiedząc o tych suplementach, bo prawdopodobnie jej choroba by się potoczyła w zupełnie innym kierunku. Sorry za wzruszenie, ale <laughs> laska, jestem wrażliwa. Także no widzicie, historię ludzi też mega po prostu, żeby zobaczyć nas żywo, tą osobę, która o tym opowiada. I sam fakt, że ona stoi przede mną, jest zarąbistego stanu zdrowia, a było tragicznie. Myślę, co mogłabym jeszcze Wam przekazać, ale słuchajcie, no to są takie tematy, że to nie jest w tym temacie, to i tak wiem, że Was to nie zainteresuje, a ja tu nie jestem od namawiania, przekonywania, że coś jest, coś nie działa, że marketing taki jest, a nie taki, bo wiecie, co jeszcze przez całe spotkanie mm, wpajano nam? Że nigdy nikogo nie przekonuj, nigdy nikogo... E, za duże mówienie, jak za dużo mówisz, to tylko świadczy, że to wszystko działa często w drugą stronę niż tą, co powinno. Mówimy o produktach, o firmie, o bardzo poważnych rzeczach. Nie są to tematy płytkie, błahostki, żeby po prostu kogoś do czegoś, wiecie, nakręcać, mówić i bla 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 i bla bla bla, jak ja to mówię, na na na. Nie, macie zawsze, słuchajcie, do mnie kontakt. Macie maila w opisie do mnie, możecie do mnie napisać. Ja zawsze włożę wszystko, co mogę, żeby Wam pomóc, wyciągnąć do Was ręce, przyprowadzić ludzi, których mam do tego, żeby w danym kierunku podziałać. Wiadomo, też była kwestia biznesowa. Różne takie historie, na przykład była taka pani Edytka, gdzie prowadziła mm, swoją gastronomię trzynaście lat, aż do czasu, jak się pojawił COVID. No i wiadomo, porobiły się różne zamknięcia lokali i mm, na szczęście pojawiła się firma, z którą współpracuję, ktoś jej pokazał biznes i dnia dzisiejszego jest wolną kobietą. Jak jedzie na urlop, to ma swój biznes tradycyjny, ten wie, że jak zamkniemy swój zakład, Obojętnie, ogólnie mówię, tak, swoją firmę, pojedziemy na urlop, to często jest tak, że trzeba pewne rzeczy bardzo nadrobić. Eee, poświęcamy po urlopie jeszcze więcej czasu niż normalnie, bo są różne sprawy, różne telefony, różne sytuacje, różni ludzie, gdzie po prostu nie da się tak normalnie wrzucić i o, git, majonez, no nie. Eee, jak nas też nie ma, to nasza firma też nie działa, a tu jest taki, mm, jakby to powiedzieć, bo brakuje mi słowa, tu jest taki komfort, że jak wyjeżdżasz na urlop, to Twoja firma nie jest zamknięta, bo masz e, ludzi, z którymi współpracujesz, którzy działają tak samo jak Ty, bo chcą, żeby ich firma działała tak jak Twoja firma, więc Twój biznes cały czas rośnie, rozbudowuje się, Twoje pieniążki cały czas rosną, a nie maleją. Że wiecie, masz zakład zamknięty, nie zarabiasz. Zupełnie na czym innym polega marketing. Często jest tak, że ludzie nie wierzą w to, bo zostali po prostu zwyczajnie w świecie zranieni, oszukani, wierzą w historię ludzi, którzy gdzieś kiedyś w marketingu źle zostali przeprowadzeni, w złe ręce wpadli, jeśli chodzi o firmę. Są to tematy, słuchajcie, gdzie na te tematy się nie dyskutuje. Jak ktoś nie chce, to po prostu nie. Każdy chce po prostu działać z ludźmi, którzy są pewni, którzy wiedzą, czego chcą, że to nie jest tak, że jak nam wpajano, tak musi być, tylko jeśli marzymy o, nie wiem, dwadzieścia razy w ciągu roku korzystać z życia, wyjeżdżać, e, chcemy zarabiać fantastyczne pieniądze, chcemy spełniać swoje marzenia, to tak możemy mieć, tylko to trzeba się poświęcić. Jak macie swoją firmę, tak samo właśnie jest w marketingu, że to jest Twoja firma i musisz się jej poświęcić, musisz pracować. Ja chcę, żeby to wszystko owocowało. I tak właśnie, i taki właśnie to był event, niesamowite, tak mówię, energia, motywacja, fantastyczne spotkanie, tak mówię, fantastycznie korzystać z takich eventów, być na takich spotkaniach, usłyszeć na żywo, e, zobaczyć tych ludzi, e, naprawdę wow, wow, wow i jeszcze raz jest wow. Sam doktor Clayton, e, gdzie też czasami takie padają obiekcje, a co to są w ogóle za suplementy, e, co ty będziesz mi mówić o jakichś testach, ja muszę iść do przychodni, zrobić badania i leki, apteka, lekarze. Serio, to Ci współczuję, bardzo Ci współczuję, bo nie wiem, czy o tym wiecie, ale doktor Clayton e, jest to słynny wykładowca, doktor, gdzie od niego uczą się nasi lekarze. Jeśli chcą być dobrym lekarzem, to wyjeżdżają, słuchajcie, i uczą się na najwyższych e, uniwersytetach, e, robią studia i tam właśnie dostają tą wiedzę, książki doktora Claytona, jest tego masa, poczytajcie na ten temat, więc e, nie Nie porównujmy naszego doktora przychodni do lekarza, od którego uczą się inni lekarze, tak? Najpierw się rgnijmy do wiedzy, do tego, od czego co się zaczyna, a potem może się wypowiadajmy, bo często jest jak jest, yy, ale tak mówię, tych tematów ciągnąć dalej nie chcę, bo nie na tym tu polega. Dobrze. <laughs> Myślę, słuchajcie, że to tyle. Chciałam przyjść właśnie podzielić się z tym. Mm. Szczęśliwie też wróciłam, była piękna pogoda, nie wiem kiedy mi minęło. I cieszę się, cieszę się, że... A, jeszcze wiecie co? Była taka sytuacja, że Tomek, syn Zbyszka, dzwoni do Oriana, mówi, wiesz co, e, parę osób nam odmówiło. A Orian mówi, tylko wiesz co, są tacy ludzie, którym będzie przeszkadzać deszcz, będzie przeszkadzać śnieg, będzie przeszkadzać słońce, będzie przeszkadzać to, że źle się czują, albo będą wymyślać mnóstwo wymówek. I oni nigdy nie przyjadą już. Bo to chodzi o postawę człowieka. Wiecie, jak się wtedy poczułam wyróżniona? Ja nie do końca wierzyłam w to, że jadę, bo widzieliście mój stres, możecie zobaczyć właśnie, jak wykonywałam e, makijaż. E, ja sama nie prowadzę w dalekich trasach, zawsze lubię, jak to facet kieruje. E, gdzieś tu wiadomo, jak to się <laughs> mówi, w obrębie do stu kilometrów to dla mnie nie ma problemu, jadę, ale sam taka myśl, że wiecie, że się jedzie samemu w samochodzie, jakby ktoś był obok, no to fantastycznie, to jest zawsze inaczej, może kogoś odezwać, jakoś tak inaczej jest, ale jak samemu się jedzie ponad dwieście kilometrów, no to jak się tak nie jeździ na co dzień, no to jest to troszeczkę takie stresik, tak? No i wtedy poczułam się tak wyjątkowo, mi nic nie przeszkadzało. Ja po prostu wsiadłam, przyjechałam, chciałam skorzystać z tego wszystkiego i skorzystałam. Dostałam tą energię, to wpojenie, to doświadczenie o innych ludzi i z tym wróciłam do domu. I tym właśnie akcentem chciałabym też zakończyć ten film, bo mam jeszcze inne różne sprawy do pozałatwienia dzisiejszego dnia. Na pewno będę chciała też dzisiejszego dnia zrobić vloga. A ten film jest typowo, słuchajcie, zrobiony właśnie pod emocje z eventu i taką historię, żeby Wam wszystko opowiedzieć, jak co i wygląda. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Na pewno nie przekazałam Wam wszystkiego i na pewno nie poczujecie tego, co ja poczułam tego dnia, te dni, bo tak jak powiedziałam Wam, powtarzam się po raz kolejny, na takich spotkaniach trzeba być. Nie tylko jako partner, możecie być jako klient. Jeśli byście chcieli coś takiego przeżyć, byście chcieli na żywo usłyszeć, czy nawet w domu swoim zaciszu spotkać się na kamerce. Jak kto nie wie, co to jest Zoom, to jest taka po prostu jak na pewno porozumiewacie się przez telefon czy przez laptopa ze swoimi bliskimi. Po prostu jest ta taka aplikacja, gdzie siadamy, jest to darmowa aplikacja i możemy porozmawiać i wyciągnąć wnioski, a przy okazji wyciągnąć masę wiedzy i doświadczenia. Także słuchajcie, tyle w temacie. Gdzie szukać mnie, to wiecie, a ja uciekam. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze i dziękuję za ten film. Trzymajcie się, hej!